Oficjalnie rozpoczynamy nasze finały gry w Tekkena. Czy jesteście gotowi? Przypominam, że nagrodą główną jest pizza dla całej drużyny wraz z opiekunem w dowolnej restauracji w, w Jarosławcu. Mamy trzy walki kwalifikacyjne. Uwaga! Pierwszą walkę stoczy zawodniczka ze stajni pani Zuzanny Patrycja Dobosz. Wielkie brawa! Może być z tamtej strony. Ja zmierzy się z zawodnikiem trener Leny Natanem Gilewiczem. Zapraszamy!
Palce tańczą na padach, w ich oczach tylko gra. Każdy ruch przemyślany, strategia jak z książek. W tej bitwie finałowej nie ma żadnych wątpliwości. Tiger Gang!
Kto będzie? Igor czy Weronika? Igor czy Weronika? Igor! No, wygrywa Patrycja!
Nie ma żadnych wątpliwości. Za ciosem, każdy ruch jak taniec. Na ekranie migocą emocje jak szaleństwo. W każdej sekundy blasku, w każdej chwili krzyku.
Zofia! W drugim pojedynku zmieni dziewczyny!
Game Day, to jest nasz dzień. Ostra bitka, dzisiaj pokażemy tlen. Wszystkie oczy.
Uwaga, uwaga! Na telewizji.
Dawaj, dobrze.
Brawo, tutaj wygrywa Krystian! Wygrywa Patrycja! Krystian! Zapraszam tutaj. Wygrywa Maurycy! Zosia! Na razie Maurycy prowadzi. Wow!
Nasza gwiazda
Zdobywa pizzę.
Tiger Game Day, wspomnienia jak klejnoty w skrzynce.
O, brawo!
Każdy wie, że wrócimy silniejsi niż przedtem.
Brawo! To wy!
Tiger Game Day to dopiero początek snów spełnienia.